Bodajże, że tam jakaś ekipa się uda, oni to przeczyszczą, będzie lepiej. Specjalnie czekałem cały dzień, czy się ktoś tam pojawi. Nie, nikt się nie pojawił, na co znowu miałem informację, że byli, przeczyścili i tak dalej. Nie, proszę Państwa, nie jest problemem ta przepompownia, nie jest problemem też to, że próbowano mi wmawiać, że na osiedlu naszym są popodłączani ludzie do deszczówki i to ta deszczówka śmierdzi i tak dalej.
Tak, nieprawda.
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 Ludzie byli popodłączani do deszczówki, nigdy tego nie było czuć. Dopiero w momencie, kiedy ta inwestycja przyłączenia tego Zalesia do nas, to o godzinie 17 z zegarkiem w ręku można zobaczyć w momencie, kiedy rolnicy kończą udój i spuszczają te swoje powiedzmy nieczystości, to w tym momencie u nas na osiedlu jest fetor i nie idzie wytrzymać.
Zalesia.
Błąd jest jeden, tylko gmina nie potrafi się do tego przyznać. Nie wiem, czy napiszemy jakieś i podpiszemy wszyscy do prokuratury doniesienie o możliwości popełnienia przestępstwa polegającym na tym, że gmina przejmuje inwestycję, która jest spartolona, dlatego że odprowadzenie, odpowietrzenie nie zostało właściwie wykonane, tylko zostało puszczone na nasze osiedle w kanalizę, a ponieważ jest to wyżej, to każdy wszystko idzie u nas.
Wszystko tak.
I wie pani, takie spychanie, takie wciskanie nam głupot, to już nie te czasy.
I to jest dla nas ważniejsze niż to będzie ulica Magnoliowa, czy Dębowa, czy jakakolwiek, bo to są drzewa, więc my się
Czy Dębowa.
To są późniejsze, najpóźniejsze tematy.
z tym zgadzamy, ale ze smrodem się po prostu nie zgadzamy i z tymi tam ulicami, które właśnie w ten sposób wyglądają, że nie można normalnie przejść. Człowiek właściwie tam na tym osiedlu to mieszka jak na wsi, to znaczy w cudzysłowie, bo nie można normalnie w butach wyjść, bo do czego to jest właściwie podobne?
Wszystko dla dźwięku. Jeszcze gorzej. Tylko na wsi mają teraz lepiej. Są chodniki, drogę mają na wsi.
Musi pani mieć dwie pary butów.
I właściwie to może, no,
Jedne, żeby wsiąść do samochodu, a później drugie, jak wysiądzie pan gdzieś w mieście, czy gdzieś, żeby przebrać, żeby wyglądać jak
Do pracy.
to wstyd jest w ten sposób się
człowiek.
Żeby taki kawałek zostawić, to jest normalnie śmiech.
właśnie poruszać. Także to są takie sprawy, które nas nurtują. A czy to będzie Dębowa, czy Modrzewiowa, czy jakaś tam inna ulica, to nie jest
Tak.
Co niedawno
najistotniejsze dla
Ja
powstało.
nas.
osobiście w tej chwili pani współczuję, dlatego że wiadome było, że my tutaj nie będziemy dyskutować o ulicach magnoliowych, świerkowych, cudach i tak dalej, tylko na pewno poruszymy temat dróg i temat tych
No. I kanalizacji.
Kanalizacji.
smrodów. To rzucono panią na pastwę tutaj osiedla, a osoby, które powinny nam odpowiadać, po prostu sobie znowu nie przyszły i nas
Sobie znowu.
Lekceważą, lekceważą, no lekceważą.
zlekceważyły. Krótko.
Do
Taka jest prawda.
Każdy się lekceważy, no tutaj po prostu.
wyborów tylko, niby tylko do wyborów.
Naprawdę pani współczujemy, bo została pani rzucona, no tak, kobieta przyjdzie, wysłucha, a oni sobie tam siedzą, nie wiadomo co.
No tylko.
Dlatego pani Reni się pytałem, czy będzie burmistrz, czy wiceburmistrz, tak?
Miał być wiceburmistrz podobno.
Bo miał być wiceburmistrz, tak?
Tak.
Tak jak pani powiedziała, Dębowa czy Klonowa, czy Sosnowa, to nikogo nie interesuje, tak?
No bo rzeczywiście to jest takie niepoważne, że nie ma takich osób
Ludzie się skarżą, bo chcą pomóc normalnie.
No nie ma, no bo wybory idą i co?
kompetentnych. No. Co to jest w ogóle za coś?
Na którymś ze spotkań, kiedy mówiliśmy o tych dziurach, samochody wysiadają i tak dalej, to pan burmistrz raczył sobie się wypowiedzieć, to niech wolniej jeżdżą.
Tak.
Przeszedł sobie suchą, jak było sucho, przeszedł sobie, nie?
No.
No.
Także to rzeczywiście...
Jak było sucho, to sobie przeszedł.
Ja jeżdżę na bardzo różne zebrania i po prostu słucham, co mówią mieszkańcy i w zasadzie powiedziałabym, że na stan dróg to nie ma miejscowości, która by na terenie tej gminy, nie
Ale to jest tylko bronienie, każdy zawsze tam mówią,
Wie pani,
Jesteście oburzeni na ten stan dróg.
Ale
I na przykład jestem w Zamościu, w którym też ludzie mówią, że mieszkają x lat, tak? 30, 40 i nie ma żadnej drogi.
Ale nie będzie w ogóle, to jest nieważne. Ważne jest to, że u nas śmierdzi. Niech oni coś zrobią, niech to przebudują, czy coś, żeby nie śmierdziało.
Wie pani co, tak nie możemy patrzeć, że Zamość narzeka, że wszyscy narzekają.
Drogę, kosztem rynku, tych poprawek.
No. Ale przecież
Dlatego nie jest skończona.
I tartanu.
Nasza droga jest.
Tartanu, bo jest tartan, tak.
Bo weszło się w ulicę, te wszystkie poprzeczne się zrobiło i kosztem tego nie mamy tej drogi.
Na to Państwo nie możecie patrzeć, jeżeli chodzi o rynek, to tam był projekt unijny.
Tak.
I ponieważ tych środków, proszę Państwa, naprawdę nie ma, to my też patrzymy, gdzie są pieniądze unijne, co możemy, jakie inwestycje możemy zrobić, bo wyobraźcie sobie Państwo wydać 15% z budżetu i dostać zwrot w 85% na inwestycje. Można coś zrobić konkretnego, coś dużego i ta płyta rynku i te przyległe ulice są zrobione, tak?
Tak, ale dwa razy nie
Mamy
pecha, proszę Państwa, mamy pecha polegającego na tym, że Unia daje, zresztą Państwo widzicie, priorytetem są drogi krajowe. Ile pieniędzy idzie w te drogi krajowe i one są budowane i niestety te drogi gminne, to my praktycznie nie mamy szans, żeby wziąć środki unijne na
Ale dlaczego nam obiecali w ciągu 2 lat to zrobić? Do 2013 roku miała być droga zrobiona, dokończona.
W ten czas pieniądze. Trzeba będzie fundację powołać.
Podatki nie płacić, przeznaczyć na to tutaj
wtedy fundacja wystąpi gminy o dotację i wtedy zrobimy.
Potem zamkną cię, bo podatki nie płacisz. Na 10 lat ci zamkną.
No dobrze, a jak pani widzi to jak pani
Ja nie jestem fachowcem, nie mogę się wypowiedzieć na temat tego, co tam jest nie tak zrobione, tak?
No dobrze, ale jaka jest możliwość, że pani coś takiego zrobi, że przekaże panu burmistrzowi, czy
Ale
chyba to jest spotkanie, ja muszę to zaprotokołować i oczywiście porozmawiamy na ten temat.
Zobaczymy, co się osiedla teraz jest pan?
Tak. Ale w sumie, wie pani co?
Pismo we wtorek będziemy chodzić, co wtorek, jak będziemy urzędników przyjmował, prędzej nie wyjdziemy. Niestety.
Ja już się zastanawiałem, czy nie wziąć wiadra jakiegoś z szambem, postawić mu pod biurem i niech zobaczy, jak się pracuje, jak się mieszka w takich warunkach.
Ale tak by było trzeba właśnie.
Tak by trzeba było zrobić.
Tak, bo potem, bo nie, niech przyjdzie tam.
No biura, bo szkoda tej sekretarki, co ona ma wąchać?
No, co ona
No, co ona jest winna?
Bo siedzi tam.
No w każdym bądź razie tutaj, no tak.
Proszę Państwa, My te wnioski wszystkie zapiszemy.
No wnioski wnioskami.
ja na pewno będę rozmawiała z szefem i zastępcą na temat tego, co Państwo
Papier się widzę, nie?
Ale Pani Reniu, tutaj już kolega dzwonił kilkanaście razy, bo jak nie kilkadziesiąt, tak? I tak jak mówi Piotr Kmieć, po prostu odpycha, spycha albo nie przyjmuje do wiadomości, tak? Sugestii i tego już jest problem.
Nie no,
Przecież od jakiego czasu my mówimy na temat tego smrodu na tym osiedlu? Nie zostało zrobione nic.
I my się już na to nie zgadzamy po prostu.
Kompletnie nic.
Jak tą kanalizę robili, to mogli zrobić napis jeszcze większe napis, albo osobne coś.
To mogli, ale nie
Panie, co oni mogli zrobić, to nas nie interesuje. Mnie interesuje tylko to, że ja przyjdę z pracy, otworzę sobie okno i chcę poddychać świeżym powietrzem, a nie szambem z połowy gminy.
No oczywiście, tak, ja rozumiem.
A niestety tak to w tej chwili jest. I nie ma gdzie już uderzać, bo prawdopodobnie nawet na sesjach Rady Miejskiej pani Dietrich też poruszała tą sprawę i też prawdopodobnie była zbywana. Sprawa będzie załatwiona, sprawa będzie załatwiona, mijają 2 lata i sprawa nie jest załatwiona.
I kolejne lato.
Kolejny długi weekend ze smrodem w domu.
No tak, bo rzeczywiście się otworzy drzwi czy okno, no to jest coś okropnego.
No tak, ale pani Renia nam tu nie pomoże.
Nie, dlatego powiedziałem, bardzo współczuję pani, bardzo jest mi pani żal, bo została pani rzucona, a osoby, które powinny tutaj być i które powinny coś powiedzieć, ich nie ma. Lekceważą nas i tyle.
No i dlatego mówię, nie wiadomo, bo będą miał coś poradzić.
Człowiek wstydzi się do domu gości zaprosić nie z Szubina, bo nie wiadomo.
Bo w domu śmierdzi. No. Bo to w domu śmierdzi. Przyjadą goście, no kurczę, no już no to.
I to coraz mocniej się
A najgorsze to jest...
Tak, jest to coraz gorzej, ma pan rację, jest to coraz gorzej.
A najgorsze to jest to, że zawsze godzina 17, 18 i capi. Jak człowiek chce usiąść, to capi.
I tłumaczenie, bo my jesteśmy podłączeni do deszczówki. Nieprawda, już chyba nikt nie jest podłączony.
Ale kto był?
Jak była robiona ulica Klonowa i była robiona ulica ta Brzozowa, wszystko było porobione. I to jest tylko takie tłumaczenie, to jest znowu takie spychanie odpowiedzialności i tak dalej na nas obywateli, a nie zabicie siebie w pierś, tak spieprzyliśmy tą kanalizę, musimy ją naprawić.
No to trzeba pieniądze.
No nie ma
A z czego pieniądze zabrać komu? Sobie nie zabiorą.
Ktoś przyjął tę inwestycję. Inwestycja jest spieprzona, więc należy, nie wiem, fundusz gwarancyjny, nie wiem, no należy to zrobić. W normalnym, cywilizowanym świecie się tak robi. A tutaj się zrzuca na nas, na obywateli.
Chyba że rozwiązanie jest po prostu faktycznie złożyć do prokuratury, tak?
I jeszcze
I wyjaśnić, tak, bo żeby to prokuratura po prostu zbadała, bo może faktycznie jest zrobione niefachowo, niekompetentnie, jak to miało miejsce w Kcyni, tak, że 50 metrów poszło innym odcinkiem drogi i wtedy będzie sprawa wyjaśniona i wtedy będziemy mieli jasność, tak, gdzie jest błąd.
Ale my też no, żadnego gruzu na naszą ulicę nie chcemy.
Znaczy, Nie chcemy
Bo tylko wam się podnosi tą ulicę i to wszystko leci do was później do domu.
Po każdym zebraniu jest przywiezione troszeczkę i rozrzucone i myślą, że będziemy się działać.
Mało, jak to później wyschnie, to co panie robicie, okna myjecie non stop.
Ale Ale nawet woda deszczowa ani nie spłynie, bo wszystko pozasypane jest.
Ale się kurzyć.
No to już sam sobie robią pod górkę, gmina pozasypie i władze pozasypywane są. No jak tam iść, młodzieżówka iść nawet. Chociaż w tym gruzie, żeby chociaż gdzieś spłynęła, no nie ma nawet miejsca gdzie.
Co zebranie
No tak. A u nas to spływa.
No.
A czemu nie ma burmistrza?
Tak właśnie.
No, dlatego, że to jest spotkanie typowo pod
Odnośnie magnoliowej czy dębowej.
Ale na ogłoszeniach nie było napisane, że to jest spotkanie typowo pod statut i tak dalej. Tylko było spotkanie zebranie mieszkańców osiedla.
Punkty były, bo też były.
Porządek będzie zawsze w porządku, tak? No ale proszę Państwa, no rzeczywiście.
Może
To rzeczywiście z tego zebrania byśmy chcieli wyjść w jakimś takim przeświadczeniu, że te dwie rzeczy zostaną załatwione.
Przed wyborami kolejny odcinek, nie wiem, 20 czy tam 50 metrów burmistrz sobie wyleje asfaltu i będzie.
50 metrów wyleje, a nas 400 zostawi. Bo tam coś byli kawałek zrobiony.
Tam jest chyba 280 nawet.
No ale Wierzbowskiego jeszcze w planie, no ja nie wiem, budżecie na Pałuszka Wierzbowskiego.
Czego?
Kawałek mają do bloku, który 5 lat mieszkają.
No to co?
A my 31 lat.
Co to w ogóle jest?
To jest paranoja przecież.
XXI.
A może dlatego, że na końcu Wiewiórowskiego burmistrz, nie burmistrz, tylko jeden z radnych się wybudował.
O, właśnie.
No, może dlatego, no powiedzmy sobie uczciwie.
Tak jest. A my zostaniemy, tysiące też będzie robiona do policji, tak?
No tak.
Tak, że jak
No do policji trzeba dojazd zrobić. Nie, bo tysiąclecia trzeba do policji z Polski na dojazd zrobić, jakby nie mieli tam.
To może ktoś z nas wystartuje i wtedy będziemy mieli.
Tak, wystartujemy.
Tak, później z każdej ulicy następni
Tak, no to może rzeczywiście było.
Mało do przodu.
Nie, no ale no tyle lat siedzimy cicho, no czekamy, czekamy, no ale to kiedyś, no kurczę, no też ile można czekać? Inne drogi robione to są później budowane i kupę lat później mają.
Po 5 lat mieszkają na Modrzewiowej i mają drogę, a my?
I w polu, a tego.
To Modrzewiowa miała być po nas robiona.
Miała być Lipowa, zrobiona to Klonowa, nie tam miało być robione.
Tak, Lipowa tutaj Modrzewiowa strasznie dojedzie.
Nie, Odpowiedni
Szkoły nawet nie ma.
No strasznie, to miała
Zaraz po prostu ten. Zrobione.
Lipowa bardzo
To więcej razy był w gminie.
I teraz będzie też tysiąclecia i do policji wjazd, tysiąclecia. Bo na boisko też jest asfalt potrzebny.
Na skateparki czy jakieś tam bigibasy też pieniądze się znajdują, nie?
No tak, no trzeba potem najszybciej się zrobić. I coś widać.
No tak, tartak pani Ireny kosztuje 4,5 miliona, a w Bydgoszczy w mieście 500-tysięcznym jest niewykorzystany na zawieszynie, a u nas w Szubinie 4,5 miliona to jest 10 km drogi.
Musi być, nie?
To jest wywalenie pieniędzy, bo ten tartak będzie dla kilku biegaczy.
No jest dofinansowany.
Tak? Ze źródeł zewnętrznych, nie?
To poszukujmy pieniędzy też na drogi.
No właśnie Państwu cały czas tłumaczę, że z drogami
Szukajmy.
No ale podobnie
gminnymi nie ma żadnych programów, tak?
Czyli jak się dofinansowuje, to można rozbudować coś, co nie jest potrzebne.
u marszałka są pieniądze, tylko nikt nie chce wkładać na
Ważne, że ktoś dołożył do tego, tak?
Proszę Państwa, no
drogę, tak?
Mówię, jeżeli tam to są dwa domki, Stasia i ten, nie?
gmina dokłada do powiatu pieniążki, żeby były robione drogi powiatowe i też żeby w konkursach powiat zdobył punkty i żeby te pieniądze na te drogi powiatowe na terenie gminy Szubin mógł przeznaczyć, tak? Natomiast na drogi gminne, no, gdzie można tylko, drogi transportu tego wiejskiego, na to są te programy, to tam składamy
No chyba się jeszcze gminy przy jakimś tym wybudują jeszcze.
Ale tak jak pani widzi,
wnioski po to, żeby to budować i żeby ten stan dróg był lepszy, tak?
Ale budować nawet to, co jest niepotrzebne, tak?
ale tak jak pani widzi tam na tej kartce pisze, że
Tylko dlatego, że ktoś dodaje na to pieniądze, dokłada do tego pieniądze, czyli budujemy to, co nie jest potrzebne, bo nam ktoś dołożył.
Tak, tak.
Jest potrzebne, proszę Państwa. No jeżeli pojedziecie na teren
Pięciu ludziom, którzy biegają na...
Panie Reniu, tartan za 5 milionów złotych, jak tutaj ludzie
wiejski, to po prostu...
Kiedyś biegali po lasach i nie tyle
No ale ile tam tych mujaweczek
sypią.
sypieli niż teraz.
jest na tym bydgoskim osiedle? Ile tam tych
W Bydgoszczy jest tartan niewykorzystany.
tak, chorych, taki malutki, że na te pieniądze?
Nie tylko, bo nie ma chętnych, a u nas takie pieniądze.
Ale jaki tam jest tam park taki malutki? Co tam jest?
No ale to jest dofinansowanie zewnętrzne, nie?
Deptaku troszeczkę?
Więc
No ale to czasami tyle pieniędzy to jest głowy.
Tak, najpierw zróbmy kanalizy, zróbmy drogi, tak, zróbmy osiedla, a później tak, budujmy tartany,
mamy to, inwestujemy.
Infrastrukturę też.
budujmy hale, budujmy baseny, tak?
To, proszę Państwa, jest postulat do radnych Rady Miejskiej, którzy decydują o tym, na co pieniądze będą
Nie do pani pytania, wiem, do burmistrza, ale do burmistrza.
Ale działki też były państwowe wtedy, jak sprzedawali, to też powinno być chociaż jakieś zabezpieczenia albo jakiś poziom tego zrobić, tych, jak gmina sprzedawała te działki, no to powinno najpierw chyba do jakiegoś poziomu zacząć.
z budżetu gminy przeznaczane.
No nie była.
A działki były sprzedane, a nie poziomu nie naniesiono.
Gmina się podpisuje pod pani projektem, żeby udostępni i zrobi pani drogę.
Tak.
Zawsze jest na każdym planie.
Tak.
Przeczytajcie. No.
Tak, tak, no to jest dlatego ja mówię.
Bo inaczej dawniej nie no.
No dlatego mówię, a gdzie reszta jest? Tylko i reszta zostawcie sobie. Róbcie sobie jak chcecie.